Witajcie kochani, witajcie. Ja na trochę jestem w parku, przyszłam sobie pospacerować i pomyślałam, że powiem kilka słów do Was. Otóż pierwsi rodzice, o czymś kiedyś mówiłam jako prima aprilisowy żart, że rodzice będą odpowiadać za czyny nieletnich dzieci swoich. No i patrzcie, patrzcie. Był młodzieniec, który wszedł z bronią do high school, czyli po polsku liceum, strzelał i zabił czwórkę młodych ludzi, rówieśników. Sprawa w sądzie, przyznał się do wszystkiego i zostali zaaresztowani rodzice. Oczywiście to jest pierwszy raz w historii Stanów Zjednoczonych, żeby rodzice byli postawieni przed sąd za to, co uczyniło ich dziecko. W tym przypadku ten młody chłopak. Dzisiaj właśnie dowiaduję się, że zostali skazani oboje na karę od 10 do 15 lat pozbawienia wolności. Wow. Wow. Ja wiem, że wielu prawników, adwokatów jest absolutnie było przeciwko temu. Ja natomiast muszę wam powiedzieć, że myślę tak, że mieć dzieci to jest jedna rzecz. Ale zanim się te dzieci ma, zanim się na nie zdecyduje, to trzeba zrozumieć, że dopóki są nieletnie, czyli nie osiągną wieku, kiedy już będą odpowiedzialni za swoje czyny, rodzice są odpowiedzialni za te dzieci. Powinni wiedzieć, co robią. Jak już mają broń, a jeszcze ci rodzice kupili temu chłopakowi broń na prezent gwiazdkowy. Dzieciaka życie zmarnowane, bo dostał dożywocie.
Rodzice mają zmarnowane na następne 10-15 lat. I kto wyszedł na tym dobrze? Ale to pokazuje bardzo wyraźnie. Zastanówmy się, dlaczego mamy dzieci. Także bądźmy dobrymi rodzicami, czyli odpowiedzialnymi. Uczmy dzieci tego, co właściwe. Po bandzie tu się nie da pójść, bo za to trzeba będzie odpowiadać. No tak przynajmniej jest w Stanach Zjednoczonych. Wiecie, jak już raz taki wyrok padł, to i będą kolejne zarzuty i być może kolejne wyroki. Tak sobie zapisałam. Tak jesteśmy traktowane, jak jesteśmy postrzegane. I to brzmi oczywiście, że już będę mówić o kobietach. Oczywiście dotyczy nas to wszystkich. Jak jesteśmy postrzegani, w ten sposób jesteśmy traktowani, ale to przyszło do mnie w formie żeńskiej. I z czym ma to cokolwiek wspólnego? Otóż obserwuję od jakiegoś czasu wypowiedzi, zachowanie polskich polityczek. I w grę wchodzi tu najbardziej, chociaż może nie do końca, ale tak mi się rzuciło w oczy, pań z lewicy, czyli z tej lewej strony. I tak jak jestem za prawami kobiet, żeby kobiety miały wreszcie wolność do decydowania o swoim życiu, o swojej przyszłości, tym bardziej aż się prosi, żeby uczulić na to, że jeżeli już kobieta znajdzie się w oku publicznym, bo jest w studiu dziennikarskim, jakimś tam telewizyjnym, wypowiada się publicznie, no naprawdę, aż się prosi, żeby zachować klasę, zachować się z klasą, wypowiedzieć się inteligentnie, kulturalnie, dyplomatycznie. A to, co ja zauważyłam ostatnio, to ta kobieta myśli, że ona jest u siebie w domu, w domowych pieleszach. Ona będzie mówić, ona będzie się wtrącać, ona będzie zakłócać, zagłuszać, bo myśli, że ona jest w domu ze swoim mężem i dziećmi i dalej dyryguje i rządzi. No nie, kochani, tu jest plac zabaw dla dzieci. No nie.
Jeżeli chce rządzić w domu, niech zostanie w domu. Przenosisz się do życia politycznego, publicznego, występujesz publicznie. Nie rób obciachu innym kobietom. U nas Kamala Harris, wiceprezydentka. Myśmy jej nie wybierali, bo wybiera się tylko, głosuje na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Natomiast wice, ktokolwiek to jest, wybiera sam prezydent. Więc my nie mieliśmy wpływu. No ale ja sama cieszyłam się, wreszcie kobieta na tak wysokim urzędzie, na takim wysokim stołku. No i co? I co ona sobą zaprezentowała przez te lata? Miała zajmować się granicą z Meksykiem. Nie wiem, czy ona tam zaraz była. I tylko się śmieje i wszystko jest śmieszne. No chyba po to, bo wiem, wy się zastanawiacie, kogo wybierze teraz w razie czego Donald Trump. No, ja myślę, że oni wybierają, ci prezydenci, na swoich wice, czyli zastępców, tych, którzy przyniosą największą liczbę głosujących. Tak to się odbywa. Jaką oni naprawdę pełnią rolę w zarządzaniu, to ja nie myślę, że wielką. No i nie wiadomo, kto to będzie, ale ta pierwsza kobieta, no niestety nie popisała się w moich oczach. To znaczy to, co ja myślę, moja opinia, no niestety, jeżeli już, to popsuła wizerunek. Czy kobieta się nadaje do tego, żeby zająć wysoki urząd? No i nie psujmy tego w Polsce. Lewica chce pójść dalej. Lewica walczy o swoje prawa, okej, ja to wszystko rozumiem. Ale może trochę spokojniej, okej? Nie przerywać, nie wcinać się, dać się ludziom kulturalnym, inteligentnym wypowiedzieć. Nieważne, czy się zgadzamy z nimi, czy nie. Jak to mówią. Mowa srebrem, milczenie złotem. Jest sztuką wypowiedzieć się, zdolności oratorskie, ale jeszcze większe zdolności są w możliwości wysłuchania, w zrozumieniu tego, co ktoś mówi, a nie tylko tak po kobiecemu, po tym jak zawsze było w domu. <laughs> No tego nie. Jesteśmy traktowani, jak jesteśmy postrzegani. I trzecim tematem na koniec jest Wszystko dzisiaj jest upolitycznione. Wszystko a wszystko. Nawet nauka, problemy naukowe, to w zależności od tego, która strona polityczna, lewa czy prawa na to patrzy. Jedni mają serce po lewej stronie, drudzy mają po prawej, ja mam po środku. A więc ja naprawdę staram się patrzeć obiektywnie na to wszystko, co się dzieje. I jedni mają trochę racji i nie mają, i drudzy mają rację i też w pewnych sprawach nie mają. Ale już do tego stopnia, żeby wszystko, a wszystko było postrzegane, po której stronie ktoś jest, czy jest w lewicy, czy w prawicy, no to już sensu nie ma. A szczególnie jeśli chodzi o lekarzy. I mówię o tym, bo widziałam w telewizji Republika ginekologa doktora Piecha. Wypowiadał się <laughs> na mój ulubiony temat, tabletka dzień po. I oczywiście on był przeciwko. On był przeciwko. Czy ja, będąc młodą kobietą, w ogóle bym poszła do takiego lekarza? Nie, więc co to dzisiaj trzeba w ogóle robić? Jak się zamawia wizytę u lekarza, którego się nie zna, wypadałoby od razu zapytać na dzień dobry. No, chcę się umówić na wizytę, ale muszę zapytać, za kim się pan opowiada, za prawicą czy lewicą. I już będziecie wiedzieć, czy do tej osoby pójść, czy nie. Naprawdę już myślę, że do tego doszło. I to jest nieszczęście. Bo lekarz jest od leczenia, od pomagania ludziom, a nie od tego, żeby jego działania były upolitycznione. Rozumiecie, o czym mówię? Okej, jest piękna pogoda, słoneczko tutaj, gdzie jestem, jest absolutnie... Ups, moje notatki uciekają. Zresztą dzisiaj bardzo krótkie, ponieważ nie chciałam zapomnieć, tylko trzy sprawy, ale na pewno warto zwrócić na to uwagę. Czas na spacerek, buziaczki i pa.